Jak ci minęły wakacje?
Bardzo fajnie, byłam nad morzem, mi się podobało.
Bardzo dobrze, tylko za szybko.
A jakie masz postanowienia na nowy rok szkolny?
Chodzić do szkoły. Dziękuję.
No niestety za szybko.
A jak je spędziłeś?
Jeździłem na wydarzenia sportowe, na mecze Śląska i na żużel do Wrocławia.
Czyli tak bardzo sportowo.
Tak, sportowo aktywnie.
Bardzo przyjemnie.
Bardzo dobrze.
A gdzie byłaś?
W Górach Świętokrzyskich.
A jakie masz postanowienia na nowy rok szkolny?
Żadnych. <laughs> Dziękuję.
Kilka razy spotykaliśmy się ze swoją klasą nową, pierwszą A i oczywiście pozdrawiamy pierwszą A.
Tak, no przynajmniej dużo odpoczynku przed nową szkołą.
Poznaliśmy się.
Czyli poznaliście nową klasę.
Tak, poznaliśmy i to bardzo, bardzo fajna klasa.
Pozdrowienia dla nich.
No, w wakacje ogólnie nigdzie nie byłem, także nie miałem zbytnio co robić, ale myślę, że były dobre. Na pewno lepsze niż w tamtym roku.
A jakie masz postanowienia na nowy rok szkolny?
Ale postanowienia takie chyba po każdych wakacjach chciałbym się lepiej uczyć, chociaż nie wiem, jak to wyjdzie, prawda?
Ja byłam nad morzem, za granicą w wielu różnych miejscach.
A jakieś postanowienia na nowy rok szkolny?
Niezbyt. Miałam się uczyć, ale i tak nie wyjdzie.
Mi bardzo dobrze. Byłam nad morzem, w Jastrzębiej Górze, na obozie. No, fajnie było.
A jakie masz plany na nowy rok szkolny?
Nowy rok szkolny, no to teraz jestem przewodniczącą szkoły zostałam, więc teraz trochę się trzeba wziąć do nauki.
Chyba nie. Chyba zdać szkołę i to wszystko. Przeżyć. Do następnych wakacji.
No, jakoś zdać do kolejnej klasy.
Więcej się uczyć. Jak zawsze. No to mieć czerwony pasek i dobrze zdać maturę.
Mam nadzieję, że lepiej będę się uczyć.
Więcej się uczyć i na pewno mniej czasu spędzać na zadaniach domowych.
Będę się bardzo dobrze uczyć, żeby zarabiać ładne oceny.
Postanowienia po wakacjach? No oficjalnie więcej się uczyć. Nieoficjalnie to są różne postanowienia. <laughs> Na przykład. No co żeście sobie poszli? No czemu ja? A co jestem prezenterem? Nieoficjalne postanowienia, no spędzać więcej czasu z dziewczyną przede wszystkim.
Że będę się uczył na pewno, chociaż to na pewno nie wyjdzie. Nic nie postanawiam. Ważne, żeby zdać.
A jak minęły wakacje?
Nie pamiętam.